Jesteście kibicami, bo teraz Eurogorączka trwa.
Ja szczególnie, ponieważ ja znałam jeszcze...
A ja jeszcze bardziej szczególnie.
Ja znałam jeszcze Górskiego i kiedyś zawsze robiłyśmy szoły. Sabat zrobił szoły dla reprezentacji. Kiedyś Górski zawsze mówił, że kasety Sabatu były puszczane przed ważnymi meczami. Mówię o Kaziu Górskim, tym cudownym trenerze. Znam osobiście i Zbyszka Bońka, i trenera Nawałkę, także bardzo kibicuję. A co się zmieniło? Myślę, że w piłce się to zmieniło, że dzisiaj piłkarze są celebrytami i gwiazdami. I to na tym polega.
A ja osobiście znam Roberta Lewandowskiego. Robert!
Ale to nieuniknione chyba, że oni tymi celebrytami i gwiazdami się stali, prawda? No bo...
Ale to pięknie, dlatego że teraz dobrze grają, jest to podparte talentami, ich pracą i to jest bardzo ważne, bo piłka dzisiaj jest po prostu najważniejsza w każdym kraju, jeśli chodzi o sport. I powinniśmy się cieszyć, że takich chłopaków znalazł Nawałka i że tak dobrze teraz jest.
No i też przepiękne wags mamy. Czy którąś z wags widziałaby pani u siebie na scenie, na deskach teatru?
Oczywiście, ponieważ na przykład żona Lewandowskiego to jest absolutnym zjawiskiem, bo ona prowadzi te wszystkie fitnessy tak jakby była tancerką, ale wszystkie dziewczyny muszą dbać o siebie. One mają tak wspaniałych mężów, że muszą im dorównać. Także nie dziwię się, że tak wyglądają i że są takie interesujące.
Która jest najbardziej sexy?
A najbardziej mnie się bardzo żona naszego bramkarza Boruca podoba.
Boruca?
Uważam, że jest super.
Sara?
Ale wszystkie są piękne. Te, co widziałam, to absolutnie wszystkie. Tym bardziej, że ja wiem, że dzisiaj nie ma brzydkich kobiet. Każda kobieta może być piękna w dzisiejszych czasach i każda znajdzie mężczyznę, na którego po prostu spojrzy, zabije go i weźmie.
Ale nie każda ma tę łyżkę miodu więcej, jak to pan Iwo powiedział przed chwilą, prawda?